Siemka mordeczki, mam dla was darmowe skiny w CS2. Wchodzicie na stronę hellcase.com. Następnie w prawym górnym rogu klikacie kod promocyjny, wpisujecie ten kod, który macie na ekranie, czyli ToMaSs i ty, lub wchodzicie pierwszy link w opisie, wtedy dostajecie, słuchajcie, 3 zł za darmo, czyli 70 centów oraz 10% do wpłaty bonusu. Słuchajcie, ja mając 70 centów postanowiłem, że otworzę sobie oto taką skrzynkę za 50 centów. Zobaczmy, może nam coś ciekawego dropnie. No słuchajcie, drop nie jest jakiś wybitny, ale wam może pójdzie lepiej, więc wchodźcie na stronę, wpisujcie mój kod. Nie musicie wpłacać i ja takiego skinka sobie wypłacam na moje konto Steam, bo za darmo to uczciwa cena. Siemka mordeczki, słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek z Hellcase. Ładowałem sobie pieniążki, wpłaciłem tak 2,5 tysiąca złotych, takie 500 dolarków sobie, no nie jakoś dużo, ale słuchajcie, z tych 500 dolarków spróbujemy dzisiaj zrobić jakiś fajny profit, bo dawno profitów nie było. I na starcie bym zrobił bitwę na Frozen Horizon, skrzynka za 500 zł. Jak w ogóle da się robić takie bitwy, nie wiem, zaraz się dowiem. Zaraz się, słuchajcie, tutaj dowiem. Frozen Horizon, nie da się niestety, nie da się niestety. Kurde, myślałem, że się da. Ale dołączmy sobie do bitwy. Za 100 dolarów bitwa, słuchajcie, za 400 zł. No zobaczmy, fajnie jakbym coś wygrał, bo na razie wszystkie bitwy, jakie miałem na Hellcase'ie, są po prostu bitwami, że tak powiem, przegranymi. No i na razie nie zapowiada się na wygraną jakoś. I to mnie martwi, ja mam serio jakiegoś pecha, bo w ogóle no nic nie wygrywam. No leci teraz fajna wupka, która dała wygraną w sumie. Dała nam wygraną, ale to jest i tak minus 3 dolary, więc nie jest to jakoś, słuchajcie, sporo. No dołączyłbym do czegoś grubszego, nie? Do czegoś grubszego. To jest 500 dolarów, ale nie, my nie ryzykujemy aż tak. No ale co? No może zróbmy jakąś batelkę. Może jakąś batelkę sobie zróbmy. Shiny Knife. No zaryzykujmy. Zaryzykujmy nawet na 3 graczy. Zaryzykujmy. Shiny Knife, słuchajcie. Shiny Knife na boty sobie zagram. Te boty są jakieś OP, pociągle ze mną, słuchajcie, wygrywają. Ale miejmy nadzieję, że nam siądzie jakiś knife, który nam da taką fajną wygraną. Proszę, daj mi coś dobrego, proszę, proszę. I słuchajcie, chyba to mamy to zarobisty, słuchajcie, profit. Co się tutaj dzieje? 534 dolary. Zarobiliśmy, słuchajcie, 1000 zł w tym momencie. Mamy 782 dolarki. Zarąbisty tutaj początek, słuchajcie, jeszcze raz sobie zróbmy na Shiny Knife. Ciekawa skrzynka. Ciekawa. I weźmy teraz na 4 graczy. Dobra, najwyżej będziemy na 0, ale tak czy siak, słuchajcie, wygraliśmy kosę fajną, wartą 1000 zł i to się, słuchajcie, liczy. No chciałbym dropnąć coś tutaj jeszcze dobrego, żeby, słuchajcie, to wygrać, ale niestety leci nam Leci nam ściek, tak? Leci nam ściek, kościół sobie zgarnął tutaj grubo kasy. Ja bym jeszcze raz zrobił taką samą bitwę. Po prostu jeszcze raz. No może teraz nam szczęście dopiszę, żebyśmy wyszli na jakiś fajny plusik. A jak nie, to i tak mamy cel odcinka zrobiony, bo dropnęliśmy, słuchajcie, 1000 zł, fajną kostkę. Niestety tym razem przegraliśmy znowu. Ziomek wygrał sporo kasy, już nie ryzykuję, słuchajcie. I tak jak mówiłem właśnie na początku, jeszcze sobie otwórzmy Frozen Horizona za 120 dolarków. A otwórzmy sobie, otwórzmy, tak jak mówiłem, tak zrobimy. No leci nam chocolate, nie, niestety nie, niestety leci nam jakieś gówno. Jakieś gówno nam totalne leci, emeczka, najgorszy drop, 60 dolarów. Wiecie co, jeszcze raz, jeszcze raz do równej stówki zobaczmy. No cel odcinka kosa. To się odwaliło w tym momencie. To się odwaliło, 323 dolary. Niestety nie jakiś dobry stan, bo znaczy Factory New, no to dobry stan, ale nie w Star Treku. W Star Treku to by było ponad 1000 dolarów, tak jak ktoś tutaj dropnął. Zarąbiście. Jeszcze raz, słuchajcie, zarąbisty koniec, zarąbisty początek, słuchajcie, odcinka. Oby tak dalej, jeszcze czoklejcik nam leci, ale on nie jest jakiś tutaj wybitny. No chyba że jakiś lepszy stanik. No nie, niestety gówno. Ostatni raz, ostatni raz, słuchajcie, ja kończę odcinek, wiecie jak to jest, że kusi, kusi i ten lighting by nam się przydał, ale niestety lightinga po prostu tutaj nie ma, słuchajcie. Ja się z wami żegnam, dzięki, że oglądaliście odcinek, napiszcie w komentarzu słowo melon, to rozdam wam skinka za 50 zł, zobaczymy, ile osób ogląda do końca. Ja się z wami żegnam, siemano.